Relacje z mężczyznami będą dla Ciebie trudne. Dlatego, że Ty nie masz wzorców. Nie tylko komunikacji, nie tylko stawiania granic, asertywności, ale Twoje ciało prawdopodobnie jest zakodowane na lęk i strach i programy udowadniania, które automatycznie odpalają Ci się w kontaktach z mężczyznami. Nie dlatego, że tak musi być. Nie dlatego, że to jest Twoja wina, tylko dlatego, że doświadczyłaś traumy, która jest nieusunięta z Twojego pola. Dlatego, ponieważ nikt nie nauczył Cię Twojej wartości jako kobieta, stawiania granic, nie nauczył Cię tego, jak stać w swojej mocy tak, aby to mężczyzna dostosował się do Ciebie. Możesz mi wierzyć i nie wierzyć, że mężczyzna chce dla Ciebie być najlepszą wersją siebie. Tylko Ty masz takie przekonanie, że on nie chce. I dlatego ci mężczyźni nie stają w męskiej roli przy Tobie, a w żeńskiej. Jeżeli jesteś gotowa odwrócić tą dynamikę, upewnij się, że mnie obserwujesz i napisz relację po bezpłatne szkolenie.